Czego chcesz od nas, Panie, za Twe hojne dary? Czego za dobrodziejstwa, którym nie masz miary? Kościół Cię nie ogarnie, wszędy pełno Ciebie, i w otchłaniach, i w morzu, na ziemi i w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami wszystkimi. Pierwsi chrześcijanie nazywali Eucharystię lekarstwem na życie wieczne. Podczas mszy świętej stajemy w obecności Pana Boga, który pragnie oczyszczać nas ze słabości, chorób duszy, a nierzadko uwalniać także z dolegliwości fizycznych. O takim Bogu opowiadała błogosławiona Maria Teresa Leduchowska, którą dziś w liturgii wspominamy. Poświęciła się ewangelizacji Czarnego Kontynentu. Nazwana Matką Afryki, troszczyła się o jej mieszkańców. Zmarła w 1922 roku w Rzymie. Za wstawiennictwem tej błogosławionej z wiarą powierzmy w modlitwie to, co wymaga w nas uzdrowienia i ożywienia, tak duchowego, jak i cielesnego.
Obecna msza święta sprawowana jest za zmarłych Agatę i Jakuba Tyńskich. Poza parafią dziś msze święte za zmarłego Mieczysława Budzik i zmarłego Zdzisława Budzik. Uznajmy przed Panem Bogiem, że jesteśmy grzeszni, żałując za nasze występki, prośmy o łaskę przebaczenia. Panie Jezu, który przyszedłeś ratować nas od zguby wiecznej, zmiłuj się nad nami. Chryste, który wraz z ludzką naturą przyjąłeś na siebie nasze cierpienia, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, w którego ranach jest nasze uzdrowienie, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, Ty powołałeś błogosławioną Marię Teresę z książęcego dworu, aby żyła jedynie dla Chrystusa i Kościoła, który jest Jego ciałem. Spraw przez jej wstawiennictwo, abyśmy całe nasze życie, przeniknięte Twoją miłością, oddawali na służbę braciom. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Rozerwij kajdany zła, rozwiąż więzy niewoli, wypuść na wolność uciśnionych i wszelkie jarzmo połam. Dziel swój chleb z głodnym, do domu wprowadź biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziej i nie odwracaj się od współziomków. Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie Twe zdrowie. Sprawiedliwość Twoja poprzedzać Cię będzie, chwała Pańska iść będzie za Tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzeknie, oto jestem. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie. Jeśli podasz Twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas Twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a Twoja ciemność stanie się południem. Oto Słowo Boże. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego.
Pan okazał swoje zbawienie, na oczach pogan objawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i na wierność swoją dla domu Izraela. Pan Bóg okazał. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana cała ziemio. Cieszcie się, weselcie i grajcie. Śpiewajcie Panu przy wtórze cytry, przy wtórze cytry i przy dźwięku harfy, przy trąbach i przy głosie rogu. Na oczach Pana, Króla, się radujcie. Alleluja, alleluja, alleluja. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał, i wykonać Jego dzieło. Czyż nie mówicie, jeszcze 4 miesiące, a nadejdą żniwa? Oto powiadam wam, podnieście oczy i popatrzcie na pola, jak się bielą na żniwo. Żniwiarz otrzymuje już zapłatę i zbiera plon na życie wieczne, tak iż siewca cieszy się razem ze żniwiarzem. Tu bowiem okazuje się prawdziwym powiedzenie: jeden sieje, a drugi zbiera. Ja was wysłałem, abyście żeli to, nad czym wy się nie natrudziliście. Inni się natrudzili, a wy w ich trud weszliście. Oto słowo Pańskie. Pan Bóg nie pozostawia nas samych na drodze życia, zawsze jest przy nas i gotów jest nam pomagać. Za wstawiennictwem błogosławionej Marii Teresy wzywajmy Jego ojcowskiej opieki. Lekarzu człowieka, udziel swojemu Kościołowi zapału i chęci do miłosiernej posługi uzdrawiania doświadczonych bólem duchowym, psychicznym i cielesnym. Ciebie prosimy. Lekarzu człowieka, pozwól wypoczywającym na urlopach zregenerować siły duchowe i fizyczne. Ciebie prosimy. Lekarzu człowieka, błogosław władzom naszego kraju w usprawnianiu opieki medycznej, zdrowotnej, a także pracownikom szpitali, hospicjów, ośrodków zdrowia i innych placówek w wypełnianiu ich zadań. Ciebie prosimy. Lekarzu człowieka, rozszerzaj działalność apostolstwa chorych, które obchodzi dziś swoje święto patronalne, powołanego dla miłosiernej posługi potrzebującym ulgi w cierpieniu. Ciebie prosimy.
Błogosław dzisiaj pielgrzymom z naszej parafii w pielgrzymce do tronu Tuchowskiej Pani. Ciebie prosimy. Lekarzu człowieka, obmyj w swoim miłosierdziu duchowe rany zmarłych, zmarłej Agaty, Jakuba, Mieczysława, Zdzisława i przyjmij ich do Twojego Królestwa Niebieskiego. Ciebie prosimy. Lekarzu człowieka, uzdolnij nas do udzielania bliźnim różnej pomocy w ich codziennych sprawach. Ciebie prosimy. Boże, Twoja bliskość jest odczuwalna w naszej wzajemnej posłudze miłosierdzia. Prosimy, wysłuchaj nas łaskawie przez Chrystusa, Pana naszego. Z rąk kapłańskich przyjmij, Panie. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Składając nasze dary na Twoim ołtarzu, błagamy Cię, Boże, abyś wszystkich ludzi prowadził do zbawienia, które Twój Syn Jezus Chrystus wysłużył krwią swoją, który żyje i króluje na wieki wieków.
Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i Miłosierny Boże, świętych, którzy oddali się Chrystusowi ze względu na Królestwo Niebieskie, wychwalamy Twoją cudowną opatrzność. Ty powołujesz wybranych ludzi do pierwotnej świętości i pozwalasz im kosztować darów, których nam udzielisz w przyszłym świecie. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wysławiamy Ciebie, razem z nimi wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie, Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale.
Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Andrzejem, biskupami pomocniczymi oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami, błogosławioną Marią Teresą, świętym Mikołajem, wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Pan Jezus już się zbliża. Już.